Hej!
Dalej.
No tak, nie wiem, góra, ja ich bombię solo.
Podwiózłbyś?
A tak.
O!
Jedziemy na grunda, na grunda.
Czekaj.
Tu do niego. A strzela do
Na Grunwald, jedziemy.
Bieganie okazuje się lepsze.
Na grunt.
Leży, leży na tym dachu.
Na Grunwald jedziemy, jedziemy.
Ra!
Ra!
Yalla!
Bryja Lela.
O czymś mówiłeś?
Ra!
Pyrra, Yalla, Camacho i Garda. Z długą wypierdalaj, bo ją raczej stracisz na ra. Pyrra, Yalla, Camacho i Garda. Z długą wypierdalaj, O D V się zawsze składa. Mamy wyjebane w długie, nigdzie nie za zero. Nefcia kurwa płacze na rządowym, ty jebana ściero.
Jola. Araba piejo, kurwa. Ała, ała, kurwa.
O nie!
Ała. Igłę mam w sobie. No, o kurwa. O, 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 o. Na grunt.
Ej, za ciężko! Za ciężko jest!
Jedziemy. Na grunt.
Jesteś Grizu?
Chłopie, jak to wygląda?
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy. That's it. And turn.
Halo? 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 Co jest? Heniek? Gdzie ja jestem? Dobra, naprawiam go jeszcze raz, zobaczymy.
Ja muszę po tłów lecieć na dwadzieścia dwa jeden, wiesz? dwieście dwadzieścia jeden.
Dobra. A to ja, ja cię może podwiozę albo coś. Kurwa, znowu helikopter. Naprawiłem i znowu jest helikopter. Ja nawet wysiąść nie mogę z tego auta. O Boże, ała. Nie żyję.
Ochroniarzem Griza. Nie mam pojęcia.
Nie, rower jest moim ochroniarzem. Ra...
No właśnie.
Nie, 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 nie.
A moim...
Halo, to co, zwolniłeś mnie?
Ro rower i kaczor jest moim ochroniarzem.
Kurde!
O! E!
Ej, bo tu napad jakiś jest!
Ty! <laughs> Na napad!
Na napad wbiliśmy!
Czekaj, wbijam do nich na napad.
Robi wrażenie.
Opuść ten teren.
E, przepraszam, ała!
Ej, bo chłop mi jakiś
Opuść ten teren,
Bardzo przepraszam, ja tutaj niestety wyleciałem z drogi.
ustawił opis. Wiecie, że na sobie on top.
Opuść ten teren. Wiem, słyszałem, co mówiłeś.
Ja też taki
Opuść ten teren, inaczej będę zmuszony użyć siły.
Już opuściłem.
Ja takiego nie mam, jestem jeden lepszy.
Ej, dobra, pomóżcie, bo ja y, mam zblokowane auto.
Siadaj, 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 oh, sorry, siadaj szybko.
Ała.
Na kasyno trzeba zarobić talary, mo...
Mam jeszcze siedem osób.
No i co, na Majorę wylecimy na trzy dni? Żadny radiowóz.
Czemu?
Zawbicie się.
Ale...
Przecież my chciałem pomóc.
Się, jedziemy stąd.
Ej, to wysta, o sorry.
Panie ochroniarzu, my pomożemy! Panie kadecie, my pomożemy!
Jedziemy.
My pomożemy!
Nie, opuśćcie ten teren.
Jakie są żądania tego jednego zakładnika?
My pomożemy, sędzią.
Nie.
Jedziemy stąd.
Daj chwilę, Arab podpierdala ten.
Halo!
Dobra! Dwa.
Siadaj!
Strzelaj, no.
Wow, brawo!
No.
Co się dzieje? No?
Oj, oj, oj.
To wypierdalajcie sobie.
Jedzie stąd raz.
Buchy. Buchy jakieś. Czemu?
Opuść ten teren, kurwa.
Kto zabrał?
Ja!
Weźcie szybko, jedziemy. Spadajcie, spadajcie szybko! Nim
Radiowóz im zapierdzielili.
Na Majorkę.
Ja.
I na Majora.
Dobra. Git, radiowóz.
Poczekaj.
Jak ja go, jak ja go zaraz znajdę.
Porno, kurwa.
Czy to auto Wersow?
Bez
Siema.
No.
O kurde Wersow, jedziemy na przejażdżkę.
Gris, siadaj.
Siadajcie. Auto pełne wrażeń.
Bierzemy tego, dawaj.
Auto, Jedziemy, jedziemy z Wersow.
Auto pełne wrażeń, wsiadaj.
Jedziemy na dom ekipy.
Jedziemy, z Wersow. Jesteśmy.
Jedziemy. Nagrywamy film.
Nagrywamy film na nie YouTube'a.
Czekajcie, klipuję już.
Sobie ten opis.
Siema kosa, kurde, kosa to hobby ty.
Siadaj. Siadaj.
Po to ja zbierałem.
Piździe.
Ale nie no, tamten ten jest mega ładny, tamten dom.
Kurde, carbonary jeszcze nie mam. Co jest? Opętało cię!
Halo.
Ej, dobra, szybko do tego, do mojego auta za chwilę.
Arab! Co jest?
Pomocy, lewituję!
Arab, co ci jest?
Padaczki dostał.
Arab!
Jak tam?
Arab, co ci jest?
Arab, nie.
Co się stało?